O konkurencję dla Gromdy, bo tak naprawdę na rynku polskim do tej pory było tak, że ta konkurencja, która w jakimś czasie się na rynku pojawiała, jej już nie ma, jest Gromda. Teraz mówi się o tym, że może się kolejny gracz pojawić na, na polskim rynku.
No wiesz, wiesz co, wiesz co, jeśli, jeśli coś tworzysz sam, no to wiesz, to jest fajne. My tutaj stworzyliśmy od podstaw. Też bierzesz w tym udział i wiesz, jak to wszystko wygląda. No, no wiesz, no dzisiaj, dzisiaj takie franczyzy, które, które się pojawiają i które są i ktoś ewentualnie szuka jeleni, żeby mu zapłacić za licencję, to tak jak ja, jak ja bym, wiesz, zrobił, zrobił, że, że dałbym komuś licencję, nie wiem, do Włoch, do Bułgarii i do Anglii Gromdy. No i ktoś by sobie to tworzył i ja bym na to nie miał wpływu. No to teraz sobie wyobraź przykładowo Dana White'a, żeby dał franczyzę U F C komuś. No wiesz, no jeśli się szanujesz, szanujesz i, i po prostu tworzysz to i masz ekipę zgraną, no to nigdy czegoś takiego nie robisz. No to wiesz, coś takiego można zrobić z Biedronką, z Żabką, z innymi rzeczami, no ale nie z federacją, wiesz, no musisz federację, jeśli tworzysz, no to wiesz, to tak naprawdę świadczy o to o twoim nazwisku. Ty, ty to, ty to, ty to legitymizujesz i po prostu musi to tak być i musi to trwać. Ja to po prostu no, nie wyobrażam sobie, żeby, żeby ktoś, ktoś z jakiejś federacji komuś sprzedał licencję i mówił, że on ma jakiegoś McGregora i ten McGregor do ciebie przyjedzie, ale ty sobie znajdź sponsorów. No wyobrażasz sobie takie, taką federację? No, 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 no nie bardzo, no wiesz, no, no i wiesz, dzisiaj, dzisiaj mówienie, bo <laughs> ja się śmieję cały czas, ja cały czas to powtarzam o, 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 o tej angielskiej federacji B K F C bodajże, że, że ten, no, no widzisz, jak to wygląda. No chłopy, którzy przyjeżdżali na Gromdę, dostawali bęcki, oni dzisiaj świadczą o sile angielskiej federacji B K F C. No kabaret. No wiesz, no i wyobrażasz sobie teraz, i teraz sobie wyobrażasz federację jakąś, która gdzieś tam chce zaistnieć tu, żeby, no co, będzie mówiła, że, że co, ma, ma byłych zawodników z Gromdy? No jeśli jest, jest zawodnik w Gromdzie, no to wiadomo, że, że, że ma umowę, yy, ma, ma zakaz konkurencji na jakiś tam okres. No, no jak sobie wyobrażasz? Będziesz mówił, że co, że, że, że co, walczą tam byli zawodnicy Gromdy. No, no, no chore, no to tak samo jak, jak cały czas widzę w federacjach M M A, że, że walczą zawodnicy, no były zawodnik K S W, no ale dlaczego on w K S W nie walczy? No są jakieś powody, że nie walczy, no, no pewnie już zawalczył, K S W w jakiś tam sposób albo poszedł wysoko, albo jeśli się nie sprawdzał, poszedł niżej. No to, no to wiesz, no to myślę, że dzisiaj na polskie realia, no nie ma nic wyżej, nie ma nic wyżej niż Gromda. No to, no to wiesz, gdzie idziesz? Niżej? No to, no życzę powodzenia, dlatego widzisz, no tak to jest, no mówię, no mówię, franczyza jest dobra, jest dobra, jest dobra w Biedronkach i w innych tych yy,